Tajemnicza kosmiczna sieć splata cały Wszechświat. Takie wnioski zostały omówione w niedawnym numerze czasopisma Nature Astronomy. Astronomowie już jakiś czas temu zaobserwowali słaby blask włókien rozciągających się na miliardy lat świetlnych w głąb Wszechświata. Do tej pory takie struktury były obserwowane wyłącznie w pobliżu jasno świecących obiektów, takich jak kwazary. Jednak nowe odkrycie ujawniło ich obecność nawet w najciemniejszych zakamarkach naszej galaktyki. Te nitkowate struktury, skomponowane rzekomo z ciemnej materii, tworzą kosmiczne autostrady, które łączą ze sobą galaktyki, gromady i inne struktury niebieskie. Wzdłuż tych włókien przepływa wodór, dostarczając galaktykom niezbędnego materiału do powstawania gwiazd. Ta kosmiczna sieć, jak wyjaśniają astrofizycy, definiuje architekturę naszego wszechświata, stanowiąc główne źródło normalnej materii w naszej galaktyce. To monumentalne odkrycie otwiera nowe kierunki badań i ma potencjał, aby zrewolucjonizować nasze zrozumienie wszechświata.